Serdecznie dziękuję za przybycie. Przepraszam za tak dziwną porę, ale to niestety obowiązki służbowe moje i niestety obowiązki służbowe władz miasta spowodowały, że dzisiaj się spotykamy o tak nietypowej porze. Jest to okazja z jednej strony bardzo miła, pamięć o pewnych wydarzeniach, z drugiej strony niemiłe są wspomnienia związane z tymi działaniami. Dobrze i to nas najbardziej podbudowuje, że działania nasze były skuteczne i zakończyły się sukcesem, że nikt nie zginął w czasie pożaru, który normalnie w takich warunkach zazwyczaj kończy się ofiarami śmiertelnymi. Społeczeństwo ziemi wałbrzyskiej gestem swojego przedstawiciela, prezydenta miasta Wałbrzycha, chciało załodze jednostki numer 1, która w tym dniu pełniła służbę, podziękować skromnego prezentu i listu gratulacyjnego. Proszę o odczytanie listu gratulacyjnego.
Treść listu jest identyczna dla każdego z wyróżniających się podczas akcji ratowniczej strażaków. Proszę przyjąć serdeczne podziękowania za zaangażowanie i podejmowane działania z narażeniem życia podczas akcji prowadzonej w związku z pożarem budynku mieszkalnego przy ulicy Piotra Skargi 42 w Wałbrzychu. Kierując słowa uznania, wyrażam przekonanie, że będąc zawsze tam, gdzie istnieje zagrożenie życia, zdrowia, Pana wzorowa, aktywna i ofiarna służba zyska powszechne uznanie i codzienny szacunek. Każda pomoc i akt wielkiego serca to ważne, wrażliwe i pożyteczne wartości dla naszej społeczności. Dziękuję raz jeszcze i składam życzenia wielu sukcesów w wypełnionej trudnościami odpowiedzialnej służbie. Z poważaniem Stanisław Kuźniar, prezydent miasta Wałbrzycha. Teraz bardzo proszę o wystąpienie strażaków, którzy brali bezpośredni udział w akcji oraz wyróżnili się ofiarnością i odwagą.
A ty idziesz tam?
Proszę o wystąpienie aspiranta sztabowego Marka Deca.
Gratuluję, dziękuję.
No Mareczko, ale to dobrze. Wszystkiego dobrego.
Proszę o wystąpienie Stanisława Janowskiego.
Zarodnia. No, wszystkiego dobrego. Jest książek.
Proszę o wystąpienie Zbigniewa Poręby.
Dziękuję za już. Mam nadzieję, że zawsze taka czujność.
Proszę o wystąpienie Roberta Matwiejewa.
I proszę jeszcze. Wszystkiego dobrego.
Odpłaciłeś swoją nieobecność na ziemi wałbrzyskiej z nawiązką.
No,
Proszę o wystąpienie Roberta Wesołowskiego.
Dziękuję w imieniu społeczeństwa ziemi wałbrzyskiej.
Proszę o wystąpienie Edwarda Benedykta.
Poczekaj, jeszcze co wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
No, Edward.
Proszę o wystąpienie Andrzeja Nowaczyka.
Dziękuję.
Jeden dalej, wszystkiego dobrego.
Dariusz Tarnawski urlop, tak?
Przekażemy indywidualnie.
Przekażemy dywanie i Zbigniew Zaleski urlop. Urlop też. To wszystko.
Wszystkim panom dziękuję w imieniu społeczeństwa, w imieniu władz miasta Wałbrzycha i w imieniu własnym za to, że cechowali się dużą odwagą, wyobraźnią i bez zadawania zbędnych pytań przeprowadzili skutecznie akcję ratowniczą. Mam nadzieję, że życie już nie będzie nas doświadczać takimi próbami, które niestety musieliśmy zaliczać w ostatnim okresie stosunkowo często. Myślę, że limit tych ciężkich zdarzeń na ten rok i na najbliższe lata wyczerpaliśmy. Tym niemniej apeluję do Was wszystkich, abyście tego poziomu nie zaniżali. A ja ze swojej strony będę próbował dołożyć się starań, aby wokół Waszych wysiłków były jak najlepsze warunki, jak najlepsza atmosfera, aby narzędzia, którymi przyjdzie się nam posługiwać, były coraz lepsze, bo wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że kluczem do sukcesu był podnośnik, który w każdej chwili mógł odmówić posłuszeństwa. Stał się cud i się nie zepsuł przy tej akcji, mimo że miał takie prawo. I musimy trzymać wspólnie kciuki za to, żeby w najbliższym okresie czasu udało nam się ten samochód. Kadrze komendy dziękuję za obecność. Zapraszam na odprawę służbową w celu przekazania informacji z odprawy wojewódzkiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szybka interwencja strażaków, którzy na miejscu zdarzenia pojawili się w zaledwie 5 minut po otrzymaniu zgłoszenia, zapobiegła tragedii, jaką byłaby śmierć w płomieniach dwóch wielodzietnych rodzin. W dowód uznania bohaterskiej postawy prezydent Wałbrzycha Stanisław Kuźniar uhonorował wszystkich strażaków biorących udział w akcji listem gratulacyjnym oraz drobnym upominkiem.
Była to specyficzna akcja ze względu na to, że było aż 21 osób zagrożonych na trzeciej i czwartej kondygnacji. Zawsze spotykamy się z trzema osobami, z dwoma. No ale była to akurat specyficzna akcja. Nie bałem się akurat swojej profesji, bałem się, czy nie zawiedzie czasami nas ten 26-letni podnośnik. Akurat szczęśliwie się tak stało, że wszyscy ludzie zostali w miarę szybko wyciągnięci, bo to trwało w granicach 12-13 minut.
I cały czas lokalizowanie ognia trwało też nie dłużej niż dokładnie 10-11 minut, czyli akcja praktycznie była wzorowo przeprowadzona. Chłopacy doskonale wiedzieli, co mają robić i nie trzeba było im zmieniać żadnych decyzji.
Najbardziej istotną rolę w całej akcji ratowniczo-gaśniczej odegrał 26-letni podnośnik zamontowany na samochodzie marki Star 266, którym strażacy ewakuowali przez okna płonących mieszkań zagrożonych ludzi. Gdyby nie praca podnośnika, zdarzenie mogłoby zakończyć się tragicznie. Na szczęście obyło się bez ofiar w ludziach. Niemniej jednak pożar przy ulicy Piotra Skargi pokazał, jak istotną rzeczą jest wyposażenie Wałbrzyskiej Straży Pożarnej w specjalistyczny sprzęt, taki jak na przykład samochód z odpowiedniej długości drabiną, którego strażacy nie posiadają, a który jest niezbędny przy ewentualnych akcjach ratunkowych przeprowadzonych w wałbrzyskich wieżowcach.
Panie Wojewodo, Szanowni Państwo, mam zaszczyt serdecznie powitać Państwa w siedzibie Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu na dzisiejszej uroczystości. Jest ona poświęcona wyróżnieniu dwóch ważnych wydarzeń z życia naszej formacji. Jubileuszu dziesięciolecia funkcjonowania Państwowej Straży Pożarnej oraz podsumowania akcji ratowniczej przy pożarze odwiertu w podziemnym magazynie gazu w Wierzchowicach. Przed 11 laty kilkuosobowa grupa naukowców Uniwersytetu Wrocławskiego wraz z oficerami pożarnictwa i grupą posłów z Dolnego Śląska stworzyła projekty ustaw o ochronie przeciwpożarowej i Państwowej Straży Pożarnej. Ustawy te stworzyły Wałbrzyskiej Straży Pożarnej 60 ratowników górnictwa otworowego, 30 policjantów, 4 zespoły medyczne i siły Wojska Polskiego. Dzięki sprawnie zorganizowanej akcji oraz dużej ofiarności służb ratowniczych uniknięto zagrożenia życia ludzkiego oraz nieobliczalnych strat materialnych. Akcja ratownicza.
Proszę o odczytanie postanowień i rozkazów w sprawie nadania odznaczeń państwowych i
Postanowieniem z dnia 31 października 2002 roku odznaczył medalem za ofiarność i odwagę Jarosiewicz Jan. Proszę pana Ignacego Bochenka, wicewojewodę dolnośląskiego, o wręczenie odznaki.
Ogniomistrz Zbigniew Poręba, strażak Stanisław Janowski, aspirant sztabowy Marek Dec, starszy strażak Andrzej Nowaczyk, którzy uratowali życie 11 dzieci. W niedzielę 21 lipca bieżącego roku około godziny 9:20 temperatura ponad 1500 eksploatacyjnego zaworu gazu. Zniszczeniu uległy znajdujące się w pobliżu, wyróżniając się dużą fachowością przy koordynacji działań na poszczególnych odcinkach OJ.
Brygadier Zdzisław Wnęk podczas akcji pełnił obowiązki szefa sztabu Dolnośląskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej. Brał bezpośredni udział w organizacji akcji i kierowaniu działaniami ratowniczymi Marzęda działań.